Dzień dobry, witamy Was z Różanki, Różanek Szczecińskich, gdzie dziś odbywają się urodziny Szczecina.
Różanek Szczeciński.
Jak dobrze się przyjrzymy, to zobaczymy kolejkę. No jeżeli spytacie, za czym stoi ta kolejka, stoi za tortem. Więc zaczynamy przygotowania do pierwszego live'a w ten sposób, ale nie pierwszego live'a w ogóle.
7 lipca w niedzielę,
Jesteśmy live.
Jesteśmy live.
Dzień dobry z Różanek w Szczecinie.
Kamerę, kamera, kamerą kameruje. Idziemy w stronę sceny.
Pociesza mnie głęboka myśl, że
Tak to wygląda, jeżeli chodzi o tort.
Ponieważ nie mamy w repertuarze nic dla dzieci, a bardzo chcielibyśmy,
Tort też jest reklamą tallshipów. <laughs>
Dla naszych najmłodszych wszystkich dzisiaj gości.
Za chwilę będziemy puszczali piosenkę, tą piosenkę, czyli piosenkę o urodzinach Szczecina, którą stworzyła nasza społeczność. Razem z nami i słynnym AI-em do tworzenia muzyki.
Szczecin Floating Garden. Szczecin Floating Garden. Szczecin Floating Garden. Szczecin Floating Garden. Hej! Szczecinie, życzę ci szybkiej kolei, nowych tramwajów, starego miasta, mniej wandali. Floating Garden, pływające ogrody, bąki niebko. Floating Garden, tobie Łękno. Szczecin Floating Garden. Szczecin Floating Garden.
Kamera, kamerę, kamerą kameruje.
Wysoki.
Nie.
I kamera, kamerę, kamerą kameruje.
Jak w tej piosence jajowej, innej, z innego odcinka.
Tak już tutaj trochę chodzimy na urodzinach Szczecina i widzimy, że kolejka, no tak się niby posuwa do przodu, ale ilość ludzi czekających na tort jest cały czas taka sama.
Niech żyją nam, niech żyją nam szczecińskie żądze.
A tam jest tort.
Stare wróble, które stracha się nie boją.
Bądźmy jak stare wróble, które stracha się nie boją. Poezja śpiewana ma wiele ciekawych form, a my tu mamy łabędzie.
To są chyba łabędzie.
Są gęsi?
Gęsi. Są gęsi.
A wy jak myślicie, gęsi czy łabędzie?
Ale co jeszcze, szanowni państwo?
Właśnie doświadczyliśmy koniec torta. Rozdał się cały.
Co? My się śmialiśmy, że kamera kamerę kamerą kameruje.
A tu naprawdę.
A to naprawdę kamera kamerę kamerą kameruje. Razem z panem prezydentem.
Dziękujemy, że byliście z nami na urodzinach Szczecina. Jak zawsze prosimy o lajki, subskrypcje oraz o kontynuowanie oglądania naszych przyszłych filmów. Dziękujemy i do zobaczenia!